Siemanko, RokosGamer, witam was w drugim odcinku na ryby, czyli Let's Fish. Zagramy. O, sobie ekran powiększa. Dobra. Wow, obiektyw. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Rekord ryby Berkys. Nowy rekord. Wargacz knizik jakiś. I dostałem czwarty poziom, więc ogólnie fajnie. Przejdę tutaj se. Przejdziemy. Okej. Takie coś. Nowe miejsce tylko. Ryba do zadania to jest. Zobaczcie, jak to szybko leci teraz. I chyba czuję, że puszczę. Nowy rekord. Płoć jednak to jest. No, ale dostaliśmy coś. Dostaliśmy. Może teraz użyję tego, trawki. Zobaczymy, czy się trawkę coś złapie. Chyba do zadania. Dobrze tą trawkę rzuciłem. Rekord ryby, karp. O, zrobiłem trofeum małe jeziorko. Mistrzostwa, tu mamy sklep. Piątek mamy takie coś. Było takie chyba coś jak... Coś tam o rybach pisało. Ważeczka. I tutaj chyba pisało, jak można złapać. O. Okay, jak na przykład karp. Takie coś. To jeszcze trzeba czekać.
A to? Na co? Jakiś Niemiec tutaj widzę najwięcej chyba. Tylko na takie, które mogę złapać. Przynęty. Albo chodźmy tutaj. Jakie jeszcze? A to co można? Dokupujemy ślimaki. Tutaj trzeba będzie chciał zmienić ślimaki. To rzucić wędkę. Jak tam pójdzie. Czarnik. Nie wiem, czy jest, ale wybiłem piąty level. Więc fajnie. O, przedmioty. Kupuję. To kupuję. To kupuję. Okej, fajnie. To no to dużo, jeszcze to pewnie banknoty. A jednak jeszcze makaron można kupimy. Teraz raków. Banany nie będziemy kupować. Dalej. Okej. Jedno tu. Drugie. Dobra. I zazmieńmy. Makaron może być. Chyba nie bierze na sprzęt. A, miałem te rzeczy. To sobie zamienimy na ten lepsze. Chyba to nie, to ja chyba się nic nie złapię za to. Pijawki. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie. I nowy rekord. Flądra. Flądry już mam. O, zrzuciłem przypadkowo. Pośpiechem.
Zobaczymy, czy coś się złapie. Ale co tu? Rdzawiec. Rdzawiec jest. No dobra, może coś złapię, zobaczymy. Może coś tu złapię. Kurde, przeładowałem. Tam. Ślimaki może być. Tam się długo łapie. Jest, dobra, udało się. Pstrąg potokowny. Daliśmy tram. Okej. To szósty poziom. Tak szybko wbiłem, wow. Kupujemy, kupujemy. Ups, chyba przesadziłem, dobra. O, co to jest? Się odblokowałem. Wego. Tutaj jeszcze możemy sobie spojrzeć. O, to też mam. Lecimy i użyjemy sobie, powiedzmy, tego. <clears throat> Kurde. Przypadkowo. Dobra, nie chcę. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Już na pewno ponad 10 minut trwa. Także zobaczymy, ile będzie trwał.
Około 20 minut będzie chyba trwał. Wstaję. Nowy rekord. Zmieńmy na coś innego. Robaki. Nie bierze, to inne. Chleb to prażona kukurydza. Łapię, łapię. Zobaczymy, co może coś tak do 7, 6 i 50% postaram się tak wbić. Może... No będę miał 90 ileś, to jeszcze postaram się do 7 dobić. Jest nowy rekord, czy rekord ryby. To pyga. Tyle się dostaje. Dobra, chodź, może jeszcze. Czy łowimy się jeszcze. Bo za tą rybę się nad sporo dostaje. Amur biały. To sobie jeszcze złowimy z... Może jeden raz, dwa jeszcze. Amur, no i siódmy. Kupujemy, kupujemy. I 200, stać mnie. Kupuję. Dobra. Teraz zakładamy sobie to i będzie koniec odcinka. Składamy. O. Dobra. No to dzięki za uwagę, trzymajcie się w kolejnych trzymach. Na razie i...